Witam, może w tym materiale zaprezentuję działanie kuchenki, w sumie to całą tą kuchenkę. Jak widać, jest piękny grawer, tu się dorzuca ogień, drzewo różnego tego typu. Tak się prezentuje po bokach. Może tak przejadę. Pozdrawiam towarzysza, który mi ją wykonał, leśnego, dashboard. Ogólnie to ta blaszka mi troszeczkę teraz wyleciała, ale to nic nie szkodzi. Ważne, że kuchenka spisuje się idealnie, jest fantastyczna, niesamowita. No i jest duża, to najważniejsze, no nie? No i nie waży zbyt sporo, także można... Tak troszeczkę waży, no ale jest ok, na biwak jest idealna. Tutaj sobie drzeweczka dorzucę trochę dalej. Także ja chciałbym podziękować z tej strony ślicznie za oglądanie. I pozdrawiam serdecznie wszystkich leśnych towarzyszy, którzy wędrują po lasach Dashboard.